Miau.
Głośniej.
Miau.
I jaki kotek?
Hej słodziaki, a dzisiaj otworzymy magazyny z niespodziankami, ale najpierw muszę się do tego bardzo dobrze przygotować.
<laughs>
Okej, przygotowana już jestem. W takim razie przejdźmy do naszych słodziaków. Nie wiem jak wy, ale ja po prostu od lat kocham zbierać magazyny. A teraz znalazłam magazyn Magic Pocket oraz LOL Surprise. Ale najpierw, jeśli jakiś zabłąkany słodziak jeszcze mnie nie subskrybuje, ma teraz czas kliknąć czerwony przycisk subskrybuj. Prawda, Kitek?
I być kotkiem.
Przyznaję się szczerze, że magazynu Magic Pocket jeszcze nigdy nie otwierałam, dlatego jestem go strasznie ciekawa. W każdym magazynie mamy dwie niespodzianki oraz jedna z trzech zabawek do wyboru. Ja oczywiście mam wszystkie, bo nie mogłam się zdecydować na jedną. Ej, to zawsze był najgorszy wybór. W momencie, kiedy widzisz magazyn i nie wiesz, którą niespodziankę chcesz mieć.
Weź wszystkie.
Najlepszy pomysł. Wszystkie te magazyny sobie rozpakujemy, zobaczymy ich zawartość i podobno ma być to jakiś fajny konkurs. A co do wygrania? Zaraz zobaczymy. Dajcie mi koniecznie znać, czy macie jakiś z tych magazynów, czy je zbieracie. Napiszcie mi również, który z tych magazynów wybralibyście. LOL Surprise czy może Magic Pocket?
Magic Pocket! Tam są kotki.
A my przechodzimy do odpakowywania. Whee! I mamy tutaj dwa numery dwóch różnych magazynów.
LOL Surprise?
Oraz Magic Pocket.
Schowało się ta nazwa. Magic Pocket.
No wierzcie mi na słowo. Gazetki sobie przejrzymy na spokojnie. A zobaczcie tylko! Od naszych Magic Pockets mam jeszcze te. To jest dosłownie ten sam magazyn, ale z innymi niespodziankami. Tutaj można chyba zrobić króliczka. Ojejciu, jak słodko. Natomiast tutaj mamy <gasps> babeczkę, a babeczkę to prawie muffinka, także o, chyba od niej zaczniemy.
Będziemy jeść?
Nie, muffinek się nie je, muffinki to się patrzy i podziwia.
Jak to nie? Jak to nie? Babeczka mówiłaś.
<laughs> Razem z tymi magazynami mam jeszcze wszystkie niespodzianki, które są dostępne do wyboru.
Jemy babeczkę.
Także dwa różne zestawy z króliczkiem, jeszcze dwie kolejne babeczki i te dziwne, podejrzane saszetki, w których będzie kiciuś? Obstawiam, że tu będzie kitek, kiciuś?
To muszą być kotki.
Perfumatki? Czy one będą pachnieć? Nie, profumatki. <laughs> Ups. Okej, od czego zaczynamy? Kitek?
Od kociaków.
Najpierw może magazyn.
No to jeden kociak, a potem magazyn.
Dobra, czyli Kitek chciał zacząć od Kitka, także przejdziemy najpierw do nich. Zobaczmy, co my tutaj mamy. Tutaj mamy wszystkie kociaki do wyboru.
Wszystkie?
Jest ich aż tak wiele. O, ja cię kręcę. Ja chcę tego, bo jest różowy, słodziutki i tego, tego błagam. No ale dobra, przekonajmy się. Juuu. Otwieramy. Koniecznie mi napiszcie, czy macie jakiegoś z tych kociaków. No dobra, no nie jest różowy, ale jest przepiękny.
Czy on siedzi w babeczce?
Ej, ty, możliwe, no tak, Cake Pet z Kitty. O matko, czyli muffinka z kitkiem. Kitek w jednym. Kitek, muffinka, kitek, muffinka.
Muffinkowy kitek.
Ale mega czadowo, super. To co, najpierw rozpakujemy, a później przejdziemy do magazynów?
Okej. Nie, no jednak pokaż mi, co jest w magazynie.
Okej, ale zaczniemy od tego magazynu z tymi kociakami. I co my tutaj mamy?
Czekaj, czy pod tym jest wędka? Tam się łowi rybki? Nie, co to jest?
Bransoletka?
Myślałem, że tu się łowi rybki.
Ale to mega wygląda. Ja rezerwuję tą. A to?
Co to jest?
Wygląda jak parasol. <laughs> Taki mini parasol.
O, na pewno ci bardzo pomoże.
<gasps> Czekaj, szybko to otworzę. Ja nie wiem, jak to się stało, ale to przed chwilą było takie płaskie, a nagle co tu się wydarzyło? I jeszcze z tym był taki jakby futerał na to, ale jedna z tych niespodzianek jest po prostu magiczna. No w sumie Magic Pocket, no nie? Ej, naprawdę, dla mnie to jest czysta magia. Czy ja mogę tu wsadzić rękę? Poniekąd tak, ale no chyba tak nie miało być. Chociaż
To powinno wyglądać trochę inaczej.
tak myślałam. No nic, zobaczmy dalej. Zaczęłam już otwierać to, zobaczmy dokładnie. Ojeju, nie, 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 wysypujcie się. Dobra, mamy tutaj tak, dwie bransoleteczki. Zaczep buźki na bransoletkę i zbierz je wszędzie ze sobą. I zabierz.
Zabierz je.
<laughs> One są gumowe, więc są bardzo miłe w noszeniu. I ja sobie zrobię z tym słodziakiem. Aha, to w tą stronę, okej. Moja prezentuje się tak, a Kitek pokaż swoją.
Tak się to robi.
I jeszcze razem z naszym magazynem był jeszcze jeden kotek. Może teraz mi się uda trafić na tego wymarzonego. Czekajcie, gdzie to było? Tutaj.
Kotek! Kotek w muffince!
Jaki słodki! Ej, ten mi się chyba jeszcze bardziej podoba. Zobaczcie tylko, oni mają krem na swoich główkach.
Nie zjedz ich.
Jest przepiękny. To Kitek, ja rezerwuję tego. I patrz, jak mi pasuje do paznokci. Ale mega super. Dobra, lecimy do magazynu. Wii! Nasz magazyn prezentuje się tak i powiem wam zawsze, jak jestem w podróży, to przed wyjazdem kupuję sobie jakiś magazyn, żeby się nie nudzić. Czy to pociągiem, czy to autem. Zawsze mam ze sobą. I zobaczmy, co takiego tutaj w nim mamy. Konkurs! O tak!
Mamy krzyżówkę.
Konkurs. Julka poleca. Hejka, mam zagadkę. Co to jest? Zaczyna się na W, a kończy na E. Tu jest numeracja stron. O, one będą idealne na podróż, do zabawy, ale super. Tak samo ten tutaj labirynt, żeby dojść do lodziarni.
Tam jest klapek.
Napiszcie mi koniecznie, jaki smak lodów lubicie najbardziej, bo ja waniliowy. A tutaj informacje o pszczółkach, także super. Ja kocham miodek, team miodek. Rysowanie liska, ale super.
Ja umiem tylko świnkę. Jak się liska rysuje?
No tutaj masz wszystko wytłumaczone. Zobacz, to jest krok po kroku. I zobaczcie, tylko mamy tu plakat oraz grę.
Planszową?
Tak! Ale Kitek, chodź, zobaczymy ten plakat. Co ty na to? A, kolorowanka, jaka słodka. Ale najpierw plakat.
Delfin!
I na naszym plakacie mamy delfiny. Moja przyjaciółka kocha je, także chyba jej go podaruję. Chociaż na nim jest gra planszowa, to może w sumie razem z nią w to zagram i wtedy dopiero jej go dam. Tu mamy krzyżóweczkę, czyli kolejne zajęcie. Czy chcemy poznać parę tajemnic oceanu? Jasne, że chcemy. To jest takie ciekawostki, mega. Czy to jest sudoku? Kitek?
A gdzie jest krzyżówka?
Ale super! Naprawdę jest tu tak wiele zabaw, że no totalnie nie da się nudzić. I zobaczcie, to jest ten drugi magazyn, który mamy i który zaraz otworzymy. Tutaj mamy historyjkę prosto z plaży. A tutaj mamy, jakie słodziaki są dostępne z tymi magazynami. Mam nadzieję, że dzięki tym dodatkowym niespodziankom uda mi się zebrać wszystkie. A najbardziej jestem ciekawa tych tutaj zajączków. No i dobra, no i naszych słodziaków. Patrz, tą muffinkę można rozkładać.
Co?
Ej, chodź, ja to przetestuję. Czyli zobaczcie, tą muffinkę mogę wyjąć? <gasps> I to jest sukienka! O, ja cię kręcę! To jest wtedy kitek w sukience. <laughs>
Kitek w sukience.
Jestem w sukience.
No uroczo wyglądasz. Ale ja wolę tak, ponieważ to jest połączenie wtedy kitka i muffinki.
Mów kitek.
Mów kitek.
Kit muffinka.
Dzięki. Teraz zobaczmy, jakie niespodzianki kryją się w tym magazynie. Dokładnie ta sama gazetka, ale różne niespodzianki.
Tam jest babeczka do jedzenia.
A w tym magazynie mamy film Przygody w siodle. Ojejciu, o koniach. Dajcie mi koniecznie znać, czy jeździcie konno. Jeśli tak, napiszcie teraz w komentarzu. Kocham konie. Kitek, już wiem, co będziemy dzisiaj oglądać.
Co takiego? Koniki?
No tak, a tutaj popatrz, mamy kucyki pony.
Otwieraliśmy już kucyki pony.
Tak, na filmiku, który wyświetla wam się w proponowanym. Tutaj mamy karty kolekcjonerskie, aż 5 kart w środku. I jest 99 do zebrania. Ojejciu, ciekawe na jakie trafimy. Zobaczmy. Dam, dam, dam. Co my tu mamy? To jest jakiś zamek? Jakieś zamczysko? Królestwo Odmieńców. O, matko, jak to brzmi.
Źle to brzmi.
No. Post na zaklęcie. Ach, życie. O, jak mega karta. O, jaka piękna. Rarity. Rarity. <laughs> Ale to jest takie, wiecie, najbardziej wzbudzające grozę.
Kari, panie.
Dajcie mi koniecznie znać, czy mam zbierać więcej tych kart, a my idziemy do naszej muffinki, babeczko muffinki. I w naszej babeczko muffince mamy, moi drodzy, o jaka piękna. Dobra, to jest muffinka. To już sio. Tutaj mamy niebieską muffinkę. Ona tu jest plastikowa, a tu jest...
No jedzonko.
To nie jest jedzonko.
Jak to nie jest jedzonko? To była babeczka.
To jest... Otknęła.
O nie, ją się jak kotka.
A! Tak jak kotka. Ej, one pachną. O, jak ona słodko pachnie. Takimi cukierkami karmelowymi.
No wyłaź.
Ale ona ma piękną suknię. Zobaczcie tylko. No nie spodziewałam się, że w mojej muffince znajdę coś takiego. I nie dość, że pachnie, to jeszcze pięknie wygląda i jest śliczną laleczką. Ruszają jej się ręce. Można ją uczesać. I jest w pięknym niebieskim kolorze. Zobaczcie w ogóle na jej makijaż i na jej fioletowe oczy. A to? Myślę, że to też ma jakąś funkcję? Zobaczmy, co mamy dalej. Mam jeszcze dwie takie babeczki. Jedna jest żółta, druga jest chyba zielona? Czekaj. Okej, i jeszcze ta, szybciutko rozpakujemy ją. Dobra, mamy żółtą i niebiesko-bordową. Natomiast tutaj, ojejciu, w jakim takim kolorze karmelu. A jak pachnie? No mniej karmelem, tamta chyba bardziej. Ale jaka suknia śliczna. Spójrzcie tylko, każda z nich ma inny kolor włosów. Ta ma fioletowe oczy, a te pozostałe mają takie beżowe, brązowe. Ich sukienki też się między sobą różnią. No przepiękne są. Napiszcie mi koniecznie w komentarzu, która z nich wygrywa u was, a my lecimy do konkursu! W magazynie, który wam pokazałam, jest konkurs, w którym można wygrać którąś z tych niespodzianek. A wystarczy tylko wysłać kartkę z wakacji, najlepiej ręcznie robioną,
Na adres, który jest podany tutaj, na maila.
Także mega sprawa, ja kocham robić pocztówki, różne pamiątki z wakacji i to własnoręcznie.
A tu jest karta do wypełnienia,
Także koniecznie trzeba kupić magazyn i razem z tą kartą
wysłać naszą wakacyjną kartę!
Nie ma co tracić czasu. Lecimy Do magazynu z królisiem. Zobaczmy, jakie on ma niespodzianki w środku. I razem z tym numerem, patrzcie, mamy kolejną saszetkę z kartami. Także będę miała już 10 kart. Mam nadzieję, że żadne powtórki. Szybko zobaczmy, co takiego w nich mamy.
No, pakuj się.
Tego nie było? To było. O nie. <gasps> Tej nie było. Zobacz, Kitek, jaka ładna. Następnie, ła! O nie, ty byłaś, ale ty jesteś taka ładna, że ja ci to wybaczam, bo sobie nakleję ciebie w moim albumie kolekcjonerskim.
Rainbow.
Ale lecimy teraz do nich. Motylek, który składa skrzydełka w słońcu. Ej, trzeba będzie to przetestować, Kitek. To przyczepiamy do okna lub do mebli. Do tego dajemy tego motylka i on w słońcu będzie bardziej rozwijał skrzydła. No ślicznie. Także wyfruwaj mi stąd, motylku, bo zostało nam jeszcze to jajo. I po prostu jestem oczarowana tym tutaj słodziakiem. Czy ja będę mogła takiego zrobić?
To jest królik czy baranek?
To jest zająco królik. Królik. I widzisz, królik ma wielkanocne jajko.
Królik w jajku.
A tutaj mamy zestaw kreatywny, czyli właśnie samemu można takiego zrobić. Patrz, będziemy mieć do niego oczka. Tutaj mamy do zrobienia naszych pomponików, większego i mniejszego. Teraz magicznie przemienię to w mojego króliczka. Pum!
Skończony zajączek prezentuje się tak, uważam, że jest przeuroczy. Nawlekłam na to włóczkę i wyszło takie coś.
A w każdym innym zestawie były do wyboru takie zwierzaczki. Kurczaczki, kurki, no i ten zajączek, ale dla mnie ten zajączek po prostu wygrał. W ogóle teraz się skapłam, że jego w sumie pyszczek zrobiłam z ogona. No ale trudno. I tak sądzę, że wygląda uroczo. Czekaj, Kitek, ja chcę znaleźć jeszcze kilka tych kociaków w tym. Tu jest jeden specjalny. O, nie wierzę, no nie, no z moim szczęściem to na pewno go tu nie znajdę. O nie, czy to jest powtórka? Tak, mamy powtórkę. Mówiłam ci, że z moim szczęściem ja tego nie znajdę tutaj. Czekaj, jeszcze jedno podejście.
Ostatniej bierzemy się za otwieranie magazynu.
LOL, surprise!
Bądź tu, błagam cię, no. Dam, dam. No niestety nie jest to specjalny, ale też jest przesłodki. A w tym magazynie widzę zestaw do ozdabiania paznokci. Mega mi się przyda, bo już mam troszeczkę stare moje zdobienie, także na pewno z niego skorzystam. Mam tu naklejki. Odpakujemy! Tak, tutaj mamy pilniczek, mini lakier i naklejki, ale się z nich cieszę. To jest <gasps> chomikorożec?
I tak mamy chomikorożca.
Naklejki? Nie lizać.
Znowu?
<laughs> A tutaj mamy nasz magazyn. Zobaczmy, co takiego mamy. Stwórz logo dla Hip Hop Club. W naszym magazynie mamy dwie piękne już laleczki na samym wstępie i zobaczmy, co takiego jest w środku. Najlepsze psia psi! O, jakie słodkie! Aniołek i diabełek. Ej, no mega. Serio, to można w ogóle wyciąć i powiesić w pokoju. Tu będę miała jeszcze więcej zadań w momencie, jak będę jechała na wakacje. I kolejne rzeczy do powieszenia w pokoju. Bądź śmiała! No jasne, że tak. I pewna siebie, pamiętajcie, dziewczyny. I chłopaki. Kolorowanki, które również mogę powiesić na ścianie. Uhuhuhu. Tutaj nie da się z tym nudzić.
Można zaprojektować własną koszulkę.
Ale słodziak.
I kolejny konkurs. Trzeba wykonać pracę zatytułowaną Błyskoteka.
Załączyć oczywiście kartę, którą mamy tutaj.
I tutaj mamy wszystkie prezenty, które są dostępne. I mamy czas aż do końca lipca, także kolejny konkurs w kolejnej gazetce.
I kolejne nagrody
Do zdobycia. O, będzie co robić.
Scooby-Doo.
Ej, Scooby'ego tu też kocham. O nie, ta strona właśnie wygrała wszystko. Ja tu mogę powycinać fragmenty jej stroju i ją w to ubrać, ale super. No dobra, strona wygrała wszystko. A tu jest to samo, tylko w pokolorowanym, czyli to będzie dwustronne i druga strona może być pokolorowana przeze mnie. Dobra, jednak ta strona wygrała wszystko. Dajcie mi koniecznie znać, który magazyn wam się bardziej podobał. LOL Surprise I spójrzcie tylko na nasze wszystkie gadżety z tych magazynów, ale się cieszę.
czy Magic Pocket.
Cieszę się, że miałam ich tyle, bo bym się nie mogła zdecydować, który z nich wybrać, bo wszystkie są mega. Napiszcie mi koniecznie, który wam się najbardziej podoba.
Czy nasze muffinko kotki?
Bransoletka metalowa. Nasze trzy piękności. Wszystkie są pachnące, w ogóle one też są pachnące, nie zauważyłam wcześniej. Pachną normalnie jak wata cukrowa i lizaczki pyszne. Czy może wam się podoba zestaw do manikiuru? Nasze karty? Czy nasz zajączek? Albo nasze naklejki.
Pamiętajcie o subskrypcji!
Z dzwoneczkiem.
Mam nadzieję, że nasze magazyny wam się podobały. Koniecznie zostawcie dużo kciuków w górę, a my widzimy się w kolejnym filmiku. Buziaki, pa!